Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać pierwszą konfigurację telefonu INFINIX Zero X Pro. Na początku wybieramy sobie nasz język i przechodzimy dalej. Następnie wybieramy region i kraj. Możemy wybrać inne, jak nie widzimy swojego, i przechodzimy dalej. Następnie możemy wsadzić naszą kartę SIM do telefonu. Nie musimy tego teraz robić. Kartę SIM możemy wsadzić w dowolnym momencie korzystania z telefonu, więc obecnie możemy wybrać opcję pomiń. Łączymy się z siecią Wi-Fi lub możemy też wybrać opcję pomiń. Ja jednak połączę się z siecią Wi-Fi. I możemy przejść dalej. Następnie przechodzimy sobie dalej. Akceptujemy warunki użytkowania. Zaznaczamy, że przeczytaliśmy się i zgadzamy się na nie. I czekamy sobie chwilę. Następnie możemy skopiować dane oraz aplikacje z innego urządzenia. Wtedy wybieramy opcję dalej. Możemy też wybrać opcję nie kopiuj, jeżeli na razie nie chcemy kopiować danych oraz aplikacji, ponieważ możemy to zrobić w dowolnym momencie korzystania z telefonu, nie musimy robić tego w tym momencie. Następnie możemy zalogować się do konta Google. Możemy też utworzyć nowe konto Google, jeżeli nie mamy, lub chcemy po prostu utworzyć nowe konto dla tego telefonu, lub możemy też pominąć ten krok i na razie nie logować się do konta Google w telefonie. Ja zaloguję się do konta Google.
Następnie wybieramy, kto będzie używał tego telefonu. Czy będziemy to my, czy będzie to nasze dziecko, a następnie przechodzimy dalej. Zgadzamy się lub nie na dodanie tego konta do telefonu. Następnie zgadzamy się lub nie na usługi Google i przechodzimy dalej. Dajemy sobie więcej i teraz możemy zgodzić się lub też nie na uruchamianie asystenta Google komendą OK Google. Możemy tutaj się zgodzić lub też nie. Możemy te opcje zawsze też wyłączyć czy włączyć w ustawieniach telefonu. Następnie zgadzamy się lub nie na uruchamianie asystenta, gdy urządzenie będzie zablokowane. Te opcje też możemy włączyć i wyłączyć w ustawieniach telefonu. Teraz mamy też dodatkowe ustawienia, jakie możemy wykonać. Możemy wybrać opcję nie dziękuję, jeżeli nie chcemy tego robić. Możemy też sobie przejrzeć, na przykład możemy dodać dodatkowe konto Google, czy też jakieś inne. Możemy też zmienić rozmiar czcionki na duży, średni czy mały. Możemy też zmienić tapetę od razu, na przykład na taką i ustawiamy sobie na obie tapety. Możemy też po jednej ustawić. I możemy sobie zobaczyć, jakie będą dodatkowe aplikacje, które zostaną pobrane w momencie, kiedy telefon połączy się z Wi-Fi. I dajemy sobie gotowe. Następnie możemy zalogować się do Infinix ID. Jeżeli nie chcemy się logować, wybieramy opcję pomiń i dajemy OK. Następnie możemy ustawić blokadę ekranu. Jeżeli wybierzemy opcję pomiń, nie ustawimy żadnej blokady ekranu. Hasło do telefonu możemy ustawić tak samo w ustawieniach telefonu. Jeżeli będziemy chcieli ustawić rozpoznawanie twarzy lub odcisk palca, i tak będziemy musieli ustawić zwykłe hasło do telefonu. Ja ustawię zwykłe hasło. Jeżeli sobie wejdziemy tutaj, możemy zobaczyć, że mamy różne trzy opcje. Pierwszą z nich jest wzór, czyli rysujemy wzór, którym będziemy odblokowywać nasz telefon. Możemy też sobie wyczyścić, jeżeli się pomylimy na przykład, i narysować go od nowa. Drugą opcją jest kod PIN. Jest to kod z co najmniej 4 cyframi.
I mamy też hasło, czyli mamy litery małe, litery duże oraz cyfry, czy znaki specjalne, które możemy tutaj ustawić. Może ich być maksymalnie 17 znaków. Ja wybiorę wzór. Wpisujemy nasze hasło, dajemy dalej, a następnie potwierdzamy je identycznym hasłem. Możemy wybrać po raz kolejny opcję przesłania danych, jeżeli chcemy przesłać aplikację czy dane z innego urządzenia. I możemy wtedy wybrać opcję prześlij teraz. Możemy też wybrać opcję pomiń, jeżeli na razie nie chcemy przesyłać danych z innego telefonu. Teraz wybieramy sobie styl pulpitu. Możemy wybrać sobie opcję duży folder lub tryb klasyczny. I przechodzimy dalej. A następnie wybieramy strzałkę, aby rozpocząć korzystanie z telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!